No cześć. Witam was. Jak ktoś nie zauważył, znajdujemy się w dungeonie. I mamy tu pewnego gościa. Nie wiem, skąd się kolega tu wziął, ale ktoś mi powiedział, że można go szukać w dungeonie i to właśnie zamierzam teraz zrobić. Okej, mam nadzieję, że udało mi się go uwolnić. Mam nadzieję, że go niedługo będę mógł spotkać u siebie w domciu. Bo tutaj kolega raczej długo nie pożyje. No ale trudno. Co u ciebie, kolego, można kupić? O, rakietowe buty. To na pewno sobie kupię. To też słyszałem, że jest ciekawe. Okej. I można u niego ciekawe rzeczy robić. Na przykład to... A, nie, nie, nie. Tak się robi na tym stoliku, co można u niego. U niego można ulepszać. Okej. Ale to jak już dotrę do domu, czyli w tym momencie pewnie teraz. Okej. I teraz tak, gdzie by go tu wprowadzić? Ha, jest miejsce. Już się bałem. Goblin tu. A widzę, że zaczyna mi brakować miejsca. Będzie trzeba drzewa pościnać. Chociaż może już mogę... Co tu trzeba? Drzwi, krzesło i stół. 8. A, jeszcze tu do siebie mogę kogoś wprowadzić. To do mnie może ta pani się przeprowadzi. O. Super. Tylko że pani nie jest w stanie schodzić po schodkach. No trudno. Okej. To czekamy, aż się jaśnie pan goblin tu pojawi. Tutaj, w domku. Mam nadzieję, że to będzie dość szybko. A tymczasem zrobię krótkie cięcie. No hej, jestem z powrotem. Wcześniej byłem tak nawet zakręcony tym znalezieniem tego goblina, że w ogóle nie powiedziałem nic, żadnego wstępu. Tak więc nadrobię to teraz. Ja jestem Kompulik, to jest film z serii Gramy przy piwku Terraria. Jak ktoś jeszcze nie wie, to jest film, to jest seria filmików, z której żaden film nie jest nagrywany na trzeźwo. Przynajmniej no, całkiem na trzeźwo. Zawsze jakieś piwko jest przy kompie. Tak jak widać, nasz nowy NPC dotarł w końcu do mojego domu. Co u niego możemy? Możemy coś kupić, albo można reforge, czyli nie wiem, przekuć. O, przekuć. No i okej, załóżmy, że chcę sobie przekuć Strong Blade of Grass. Albo może i nie, bo mi tego szkoda. Może o, może kilof. Aha, gold 80, zakładając, że mam jakieś pieniądze.
Jakieś mam. To weźmiemy sobie 17 golda. Zobaczymy, co pan zielony. Gobliny powinny być zielone. No ten jakiś taki niebieskawy jest, ale dobra. Co pan może mi zaoferować? Okej. Unhappy. No nie, niespecjalnie. Podziękował za taki chłam. Light. Plus 15 do speeda. Nie. Weak. Nie. Chcę coś dobrego. Heartful. O. No załóżmy. No i w ten sposób można przekuwać przedmioty. Widzę, że to jest jakoś losowe, ale za każdym razem mamy szansę na jakiś inny bonus. Lepszy albo gorszy, albo całkiem do dupy, ale w każdym razie jakaś zmiana jest. Ok. Poza tym, co u tego pana można kupić? Można kupić Rocket Boots. To sobie na pewno kupię. Tylko teraz tak. I co? Przede wszystkim to. Czy mnie stać? Ha, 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 nie. To zaraz pójdę sobie... A, i hak, który zresztą mam. Dobra. Tool belt. O, to by mi się przydało, żeby Hellstone'a tego pieprzonego wydobywać, no. Ale to potrzebuje pieniążki. Znalazłem całkiem niegłupi sposób na pieniążki. A mianowicie mordowanie bossów i sprzedawanie demonitu. Mordowanie bossów to jest teraz po prostu tak zwany face roll, ale z drugiej strony potrzeba na to surowców. W związku z czym najpewniej... A chyba mam coś. No zaraz zobaczymy. Tu mam taką magiczną skrzyneczkę, w której trzymam różne tak... O, mam, dobra. No to jeśli chodzi o pieniądze, to problem z głowy, bo stack demonitu zdaje się chodzi po... Oj. Oj, coś mnie tu przycina. Oj, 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 oj. No ale dobra. Myślę, że dam radę dojść i skraftować. Pewnie. Co ja mówiłem? A tak, stack demonitu chodzi po jakieś 30 golda, no a dwóch, trzech bossów trzeba ubić, żeby mieć ten stack, także nie ma tragedii. A teraz będę musiał tylko na noc poczekać. Noż, o, w mordę. Tak. Właśnie, a czekając na noc, przejdę się i pokażę wam, co się zmieniło w moim świecie. No tutaj po lewej sobie zrobiłem dojście do przełącznika, który jest tu teraz pod lawą. A poza tym znalazłem, nie wiem czy pokazałem, znalazłem księgę czarów. Bardzo fajne, tylko że ma bardzo duży damage, całe 40. Problemem tylko jest to, że niestety no, ciężko tym cokolwiek trafić. Co poza tym, tu sobie zrobiłem aż do samego piekła taki szyb, którym o wiele szybciej się schodzi.
Zakładając, że żaden potworek nie podejdzie. Bo jeżeli podejdzie, to jest bardzo niefajnie. Okej. O, on tam się ciągnie aż do samego spodu. Co dalej? Chciałem wypompować lawę z piekła i coś mi się zbagowało. Jakiś błąd mapy mi wystąpił. Dlaczego? Lawę z piekła przepompowywuję tu. O tutaj, do tego wielkiego zbiornika. Ten zbiornik jest opróżniany przez ten. A z tego zbiornika jest pompa pociągnięta do takiego gigantycznego zbiornika, około, no przynajmniej 2-3 razy większego niż ten, nad którym teraz stoję. I co się okazało, że o ten zbiornik cały był w stanie zapełnić ten 3 razy większy i w ogóle tutaj poziom nie spadł. Więc no zamiast wypompować lawę, to sobie ją rozmnożyłem i tyle. Zresztą zaraz wam pokażę. Oj, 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 dobra. Już myślałem, że zlecę. Tak, troszeczkę problemem teraz... Oj, cholera. Nie tego miałem użyć. Troszeczkę problemem może być teraz to, że proszę ja was, właśnie zginął mi mój nowy NPC. Ja wiem, że on się pojawi mi w domu i to pewnie gdzieś niedługo. Ale z drugiej strony, no problemem może być to, że no, to niedługo może być nie wiadomo kiedy. I co w związku z tym? Ano w związku z tym to, że mogę mieć już pieniądze, a nie móc sobie kupić tych fajnych rzeczy od niego. Mam nadzieję, że tak źle nie będzie. O, proszę sobie zobaczyć. Tamten zbiornik był spory, ale ten jest po prostu przeogromny. I nie wiem, jakim prawem ten zbiornik był w stanie zapełnić mi ten. To jest naprawdę jakiś błąd gry. No inaczej sobie tego nie mogę wytłumaczyć. No bo dajcie spokój, no. Chciałem wypompować lawę z piekieł, no okej. No i co? I teraz mam mnóstwo lawy, a w piekle dalej lawę mam. Także no nie wyszło. Niestety. Niestety nie wyszło. O, jest nowy Goblin Tinkerer. Super. Dobra, to wracamy do domu. O, fajnie się stąd skacze. Bardzo fajny jest ten przedmiot pozwalający na drugi skok. Bardzo przyjemnie się tym amortyzuje długie loty. Gorzej jak nie wyjdzie, no ale zwykle nie jest tak źle. Dobra. Także teraz co zrobimy? No, muszę poczekać na możliwość przyzwania bossa celem zarobienia pieniążków. Więc myślę, że teraz zrobię cięcie, ja tego bossa zabiję i wrócę, jak już będę mógł kupić sobie przynajmniej wszystko u tego całego Mrunoka. O ile on się jeszcze będzie Mrunok nazywał, jeżeli nie zginie ze dwa razy. Okej, także w tym momencie robimy cięcie.
No hej, jestem z powrotem. Co miałem zarobić, to zarobiłem. Dysponuję teraz 50 złotymi monetami, co mi spokojnie wystarcza. Wystarczyło 4 razy pokazać oku Cthulhu, że nawet jak je wzywam, to nie znaczy, że chcę, żeby mnie gryzło. No i w związku z czym mogę sobie zakupić tak, toolbelt. To mi się przyda przy budowaniu i wydobywaniu. A jeszcze plus 4 melee speed. Co jeszcze? Tinkerer's Workshop to obowiązkowo. I ruler może przy okazji. I teraz tak, po kolei. Co czemu służy? Więc tak. Najpierw to, co zakupiłem, nie wiem, czy pokazywałem. Budki. Budki pozwalają latać. Nie za długo, ale zawsze. No, może z półtorej, z 2 sekundy. Niby nic, ale jest przydatne na pewno. Może uratować życie i dostać się tam, gdzie wcześniej się nie było. Co daje linijka? Linijka pokrywa świat siatką. Wygląda to paskudnie, ale jest nieocenione przy budowaniu. Więc sobie ją schowamy. Tu, nie tu, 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 tu. Tu do jakichś ważnych i ciekawych rzeczy. Toolbelt. To mi się przyda, jak się wybiorę do no. Ja pieprzę. Kolejny NPC zginął, no. Co za kretyni te drzwi otwierają. Toolbelt mi się przyda, ale najpierw Tinkerer's Workshop. Co to jest? Generalnie to służy temu i owemu. No i tego się używa, czy coś? Nie wiem, nie wiem. W założeniu tego się powinno jakoś używać. A nie? Ciekawe. Wiem, że te dwie rzeczy chyba można połączyć. Może to jest w złym miejscu, albo coś. Albo ja czegoś nie mam. Aha, tylko że mi NPC teraz zginął. Ha, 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 ale śmieszne. Dobra. Może ja to zdejmę. A, to muszę zdjąć. O, i jest Spectre Boots. Pozwala mi latać i biegać bardzo szybko. Z tych dwóch rzeczy można zrobić jedną. Jak najbardziej. Jeszcze plus 4 defensa. Ha, full wypas. Oprócz tego tak. Na pewno z balonika i z buteleczki można coś zrobić. Tak. Jest chmurka w butelce i błyszczący czerwony balon. No i można zrobić chmurkę w balonie. Pozwala na podwójny skok i pozwala skakać wyżej.
Z radością sobie to zrobię. No i teraz mam dwa wolne miejsca. I co ja tu dam? Na pewno toolbelt. I co jeszcze? W zależności od tego, czy będę biegał po piekle nieostrożnie czy ostrożnie, albo to, albo to. Myślę, że Band of Star Power jest lepszym pomysłem. Fajnie jest mieć 220 many. O, i tak to właśnie wygląda. I tak, właśnie, pokażę wam, co zrobiłem w piekle. Gdyż bowiem, albowiem poczyniłem tam pewne przygotowania. To nie tak, że ja się opieprzam, nic nie robię. Bo jednak coś robię, a mianowicie przygotowywuję się do samobójczej misji pokonania tego wielkiego bossa, tej ściany miecha. To będzie naprawdę misja samobójcza, ale... O, fajnie to teraz wygląda. Postanowiłem obrać taką taktykę, co przy pokonywaniu tego oka na początku. A mianowicie zrobić sobie bardzo długą platformę, z której będę to mordował, tego bossa. Różnica jest taka, że ta platforma jest dużo dłuższa, ze względu na to, że ten boss nie chodzi w tej we w te, tylko przesuwa się cały czas w jedną stronę, więc nie będę mógł uciekać w obydwie strony. No, jak widać, przygotowałem dość długą platformę, po której będę mógł biegać wolniej czy szybciej. Troszeczkę mi przeszkadza fakt, że to jest z klocków, a nie z platform z drewna. No to niewątpliwie jest pewien rodzaj problemu, ze względu na to, że nie będę mógł strzelać pod te klocki. Ale z drugiej strony, jak ja bym miał ściąć tyle drzew, żeby móc tutaj tyle tych platform zrobić, to ja już wolałem sobie po prostu zrezygnować z opcji strzelania w dół, jako że i tak z tego co wiem, ten boss jest tak duży, że wystarczy go gdziekolwiek trafić, żeby mu życie odbierało. A przynajmniej taką mam nadzieję. Tak to na razie wygląda. To będzie jeszcze dłuższe, bo 8000 HP bronią dystansową, bo nie zamierzam do niego podchodzić w żadnym bądź razie, to będę potrzebował bardzo dużo czasu. No i co w związku? Myślę, że sobie zrobię Phoenix Blastera. Robi się to z pistoletu i 20 Hellstone Barów. Hellstone Barów? Tak, Hellstone Bar to się nazywa. Czy Hellbar? Nie, Hellstone Bar chyba. W każdym razie właśnie z tych kamyków z piekła, tej rudy z piekła zamierzam sobie zrobić. No i co w związku z tym? No generalnie już jak widać jestem praktycznie przygotowany. Tą platformę się jeszcze przedłuży, tam kilometr w jedną czy kilometr w drugą stronę. I myślę, że będzie można zrobić pierwsze podejście do tego bossa. Wolałbym nie zaliczać kolejnego faila, tak jak przy oku Cthulhu.
Więc postaram się dobrze przygotować do tego. O, no tak. O, właśnie. Tu mi brakło. O, okej. Okej, jesteśmy w domu. Dobra, to by było na razie na tyle. Muszę zdobyć teraz Hellstone'a, zrobić sobie Phoenix Blastera. Myślę, że od tego zacznę. Są lepsze bronie dystansowe, ale bez przesady. Myślę, że spróbujemy najpierw od tego. A, i właśnie. Ja biegam w tej zbroi, ale ona tylko tak wygląda. Tak naprawdę ja pod spodem mam cały set z Hellstone'a. On co prawda dodaje 17% do obrażeń w zwarciu, a nie na odległość. Właśnie się zastanawiam, w którym chodzić, bo jednak Molten Set ma większy defense, a to może się okazać bardzo przydatne przy tym bossie. No teraz mam 33. Myślę, że mogę spróbować sobie pozaklinać u tego jaśnie pana, który i tak nie żyje. Nie, żyje. Tak, myślę, że od tego można zacząć. No zobaczymy, co ciekawego wyjdzie. Aha, co, hełmu się nie da? Zbroję też się nie da? No to mam pozaklinane jednym słowem. Więc zostaje tylko kupić Phoenix Blastera. Dlaczego nie można? A co można? To mam plus 4 defense. Nie, to dobre. To można? Można. 15 golda. A idź się utop, dziadu. To mam plus 4 defensa. Może to spróbuję. 14 golda. Ja pieprzę, skąd tu tyle kasy brać? Dobra, nieważne. To może innym razem. W każdym bądź razie na pewno sobie zaklnę tego Phoenix Blastera, jak już będę go miał. Tak, żeby zadawał większy damage. Zresztą mogę wam pokazać, jak go się robi z tego handgun. Z handguna. O. Jest Phoenix Blaster 23 range damage. Bardzo duża szybkość, więc to myślę, że mi odpowiada. Gorzej, że niespecjalnie duży damage. Niby większy od tego mojego Tabu Magic Missile. Z drugiej strony to też ma very fast speed, a nie jest jakieś super szybkie, no ale używa manę. To zdaje się nie używa many, bo nic nie pisze. Najpewniej używa tych naboi albo czegoś. A gorzej jak nie wiem, cholera wie czego. Ale także myślę, że albo w następnym, albo jeszcze w następnym odcinku spróbujemy się zmierzyć właśnie z Wall of Flesh.
Ktoś mi tam w komentarzach bodajże napisał, żebym wrzucił figurkę Guide'a do lawy. A, bardzo śmieszne. Z tego co zauważyłem właśnie, w jakiś sposób zniszczenie tej figurki powoduje przyzwanie bossa. Nie wiem, czy fakt, że ja tą figurkę raz sprzedałem, to był przypadek, że wtedy boss przyszedł, czy po prostu wtedy przez przypadek zabiłem jakiegoś potwora, który tą figurkę upuścił i ona wpada do lawy i dlatego się przyzwał boss. Nie wiem, ale na pewno nie zamierzam tego powtarzać przez przypadek. Dopiero to zrobię, jak już będę pewny, że mam jakiekolwiek z nim szanse. A na razie no mam szanse marne. Na pewno tym się będę też posługiwał. To ma 39 damage'a. To nie jest mało. To nie jest mało i myślę, że po prostu będę strzelał Phoenix Blasterem i tym na zmianę. Będę biegał, mana mi się odnowi, będę strzelał tym, a jak nie, to z Phoenix Blastera będę napieprzał. Ale to się zobaczy w następnym bądź jeszcze w następnym odcinku. Raczej w następnym, chyba że się wydarzy coś niespodziewanego, jak najazd nie wiadomo czego, zombie, szkieletów, zombiaków, nie wiem, ludzi ze skarbówki. Zobaczymy. Nie mogę wam nic obiecać, ale się postaram. Także na razie to tyle. Ja jestem Kompulik, to był film z serii Gramy przy piwku Terraria. Łapkujcie, komentujcie, subskrybujcie i tak dalej, i tak dalej. Na razie, cześć.